Próbne matury, każda kolejna edycja to świetny sprawdzian dla uczniów, na ile są przygotowani do tych matur, na ile ta wiedza już jest ugruntowana i przede wszystkim taki sprawdzian, jak sobie można poradzić, będąc sam na sam z arkuszem. Także myślę, że ten pomysł, który Echo podjęło w tej chwili, realizacji tej kolejnej próbnej matury przy sytuacji, gdzie rzeczywiście nie było możliwości organizowania matury próbnej z Okręgową Komisją Egzaminacyjną, był świetnym pomysłem, ponieważ młodzież u nas przynajmniej na co dzień dopytywała, czy będzie jeszcze jedna taka możliwość, czy jeszcze jedną szansę będą mieć, żeby się sprawdzić. I my z tej szansy no, skorzystaliśmy z ogromną przyjemnością.
Dzisiaj mamy ósmy dzień marca, Dzień Kobiet. Klasy trzecie miały dzisiaj maturę próbną z języka polskiego. Matura przebiegła, wydaje mi się, sprawnie i tak szczerze powiedziawszy chyba nie mogło nas nic zaskoczyć, ponieważ w programie szkolnym, jaki mamy, wszystko jest omawiane i wszystko powinno być na swoim miejscu. Uważam, że matura powinna wypaść dobrze naszym uczniom. Jesteśmy przygotowani dobrze, myślę, że do maja poprawimy jeszcze formę, bo tego nigdy za wiele, jak to mówią, i trzeba się uczyć, no cóż. I wszyscy uczymy się na błędach, więc no, myślę, że yy, nauczyciele powiedzą nam, co trzeba będzie korygować, co trzeba będzie poprawić, a no, musimy być pogodnej myśli.
E, Moim zdaniem matura była dość prosta jak na e, maturę odbytą w dawnych latach, ale jednak wydaje mi się, że klucz, który e, będzie występował w tej maturze, może być dość trudny i nie spełniać wymagań naszej matury. Wydaje mi się, że e, tematy na dzisiejszej maturze e, próbnej nie były dla nas e, zaskoczeniem. Wszyscy e, są w miarę dobrze przygotowani. Myślę, że e, wszyscy powinni zdać tę maturę. Tym bardziej, że zostało nam jeszcze trochę czasu do głównej, więc jesteśmy w stanie wszystko opanować.